Siemaneczko na moim kanale. Dzisiaj oceniam kanał. Nowa seria na moim kanale. Jak ktoś chce, żebym go ocenił, ale nie tak, że ocenię kanał i powiem, że 1 na 10, ale jeszcze przypinam link w opisie. Twój kanał będzie w opisie. I przygotowałem tylko na dziś jeden kanał lub dwa kanały i ocenimy sobie te dwa kanały. I ja wam pokażę, na czym u mnie na kanale będzie polegać. Wchodzę sobie na YouTube, pykam kamerzysta, wchodzę na ten kanał i ocenianie kanałów będzie zawsze w sobotę. Napisz w komentarzu, oceń kanał, daj mi łapkę w górę pod tym filmem, suba z dzwoneczkiem i czekasz do soboty. W sobotę pojawi się, nie wiem o której godzinie, na pewno, lub może nawet będę miał dużo kanałów do oceniania. To nie wiem, jak się to wyrobi, ale może w niedzielę po sobotę. Ale czekaj z cierpliwością. Tylko szczerz suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę i napisz w komentarzu, bo żebym wiedział, że oceń kanał i cię ocenię na 100%. To tak, oceniamy sobie kamerzystę. Jego kanał będzie w opisie. No, kanał spoko, grafiki piękne robi, zajebiste. Wyświetlenia, jak widzicie same, ma zajebiste wyświetlenia. Każdy youtuber by chciał takie wyświetlenia mieć. To ja oceniam jego kanał na 10 na 10. A teraz przejdziemy na kanał Kruszwila. To jest drugi kanał. Też grafiki piękne robi. Może przyjdzie mi, zasubuje kanał z kamerzystą. Góry, dzięki. Może oglądacie, dzięki. Grafiki też piękne robią. Chyba kamerzysta robi te grafiki. Bo takie podobne są. Wyświetlenia same widzicie, jakie mają piękne wyświetlenia. I też tam im 10 na 10. Kamerzyście i Kruszwilowi 10 na 10. A jeszcze powiedzieć, że kamerzysta ma piękną muzykę. I słucham, polecam. I w opisie będzie do nich link. Nie tak, że ich reklamuję, ale pokazuję, że takim będzie ocenianie kanału. Więc zostawcie łapkę w górę, jak się podoba film. Subujcie mój kanał.
I napiszcie w komentarzu oceń mój kanał i ja przypnę ci serduszko i ocenię twój kanał. I to będzie tyle na tym odcinku. Napiszcie, czy wam się podoba. Z góry dziękuję i narka. A do następnego odcinka. Narka.